Siemanko, z tej strony Quba H D, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Jest to oczywiście kolejny odcinek z kariery Evertonem, trzeci odcinek z trzeciego sezonu, a przed nami już na początku mecz Ligi Europy, Europy z Panathinaikosem. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem nazwę tego klubu, bo nie jest ona najłatwiejsza do przeczytania. Już skład na ten mecz ustawiłem, taką jedenastką wyjdziemy na to spotkanie, ponieważ no, nie ma co się oszukiwać, chcę wygrać ten mecz. Musimy w tej Lidze Europy zdobywać punkty w grupie, jeżeli chcemy zajść jak najdalej oczywiście. Jeszcze przed tym meczem przed nami konferencja prasowa. Czy wyjdziecie z grupy? Łatwo nie będzie, bo być nie może. Czy rozważacie wprowadzenie do wyjściowego składu świeżych zawodników? Wszyscy zawodnicy są ważni. Czy macie nadzieję na ustabilizowanie formy zespołu? Pokażemy, na co nas stać, zmotywowani wychodzimy właśnie na ten mecz Ligi Europy i nie ma tutaj w ogóle innej opcji jak zwycięstwo w tym spotkaniu. Na ten mecz oczywi-, wycho-, oczywiście wychodzimy w roli, e, faworyta, no za bardzo nie ma co się oszukiwać, skład, e, Panathinaikosu, e, nie powala, zdecydowanie nasza jedenastka wygląda lepiej. Szybka symulacja tradycyjnie i trzymamy kciuki. Może nie do końca pewne zwycięstwo, ale najważniejsze, że wygrywamy dwa do jednego i coraz lepiej to wygląda, coraz pewniej czujemy się w tej Lidze Europy i coraz większe szanse na wyjście z grupy mamy. Phillips oraz James strzelcami goli w tym meczu dla naszej drużyny. Długo się to wczytuje, nie wiem dlaczego. Okej, wczytało się. Teraz przed nami mecz z Leicester City w Premier League. To na pewno nie będzie łatwe spotkanie. Na którym miejscu jest Leicester? Zobaczmy. Leicester jest dopiero na dziesiątym miejscu. Słabo zaczęli ten sezon, także tutaj wychodzimy nawet w roli faworyta. Nie boję się tego powiedzieć. Mam nadzieję, że tą rolę faworyta, y, oczywiście udowodnimy w tym spotkaniu. Y, tutaj do składu wróci jedynie Belotti, y, i więcej zmian nie będę raczej przeprowadzał i takim składem właśnie wyjdziemy na ten mecz z Leicester.
Gramy na wyjeździe na King Power Stadium. Skład Leicester naprawdę nie powala, nie boję się tego powiedzieć, nasz skład wygląda lepiej. Symulujemy to spotkanie i oby była wygrana. Wygrywamy trzy do dwóch. Nie był to łatwy mecz, ale najważniejsze, że kończymy zwycięstwem to spotkanie. Calvert-Lewin, Allan oraz Sarr to strzelcy bramek dla naszej drużyny i tak to ma wyglądać. Bardzo dobre spotkanie w naszym wykonaniu i bardzo ważne zwycięstwo. Przed nami teraz mecz Carabao Cup, czwarta runda z Manchesterem United. Nie ma co się oszukiwać, to nie jest najważniejszy puchar. W pierwszym sezonie naszej kariery go wygraliśmy, także zawsze jest to jakieś osiągnięcie, ale jest to najmniej ważny puchar, nie ma co się oszukiwać. Lekkie rezerwy wyjdą na to spotkanie, bo nawet jak odpadniemy, to jakiejś tragedii oczywiście nie będzie, ale fajnie byłoby awansować dalej, nie ma co się oszukiwać. Nawet myślę, że w tym meczu odpocznie sobie Allan, zagra Davis i na lewym skrzydle zagra Gray. I takim składem właśnie na ten mecz wyjdziemy. Simon niech zostanie w bramce, bo jednak jest to znacznie lepszy golkiper od Romero i na mecz z Manchester United niech Simon wyjdzie. United skład ma bardzo dziwny. Po raz kolejny to powtarzam, naprawdę dziwnie ich ta jedenastka się prezentuje, ale mniejsza z tym, symulujemy ten mecz. Przegrywamy dwa do jednego, szkoda, bo mogliśmy nawet wygrać ten mecz. James nie strzelił rzutu karnego, Ken zdobywcą gola, James i, i, i Pogba strzelcami goli dla United. No niestety chyba odpadamy z tego pucharu, bo tu raczej nie ma rewanżu. No trudno, płakać nie będę, bo to nie jest najważniejszy puchar. Mamy ważniejsze rzeczy do zrobienia w tym sezonie, no ale można było ten mecz wygrać. I wraca nasza podstawowa jedenastka na mecz ligowy z Crystal Palace. I takim właśnie składem wychodzimy na spotkanie z Orłami. Pewne zwycięstwo trzy do zera, Belotti, Sarr i Calvert-Lewin strzelcami goli. Nie tracimy bram, bramki, kolejne czyste konto. Nawet nie wiem, czy to już nie jest dziesiąte w tym sezonie, a to oznaczałoby, że spełniliśmy cel zarządu. Tak mi się wydaje. Albo jest to dziesiąte, albo dziewiąte czyste konto nasze. Za chwilę to sprawdzimy.
Było to nasze dziewiąte czyste konto, także bardzo dobry wynik. Już za chwilę spełnimy to wymaganie naszego zarządu, także cieszę się, bo to oznacza, że nasza defensywa naprawdę dobrze się prezentuje. Teraz przed nami spotkanie Ligi Europy, rewanż z Panathinaikosem, z Panathinaikosem. Chyba źle czytam nazwę tego klubu, no nie mogę tego wymówić do końca dobrze, wybaczcie mi. Potem będzie mecz ligowy z Chelsea, także no to nie będzie najłatwiejsze spotkanie. I zastanawiam się, czy nie wystawić lekkich y, rezerw na ten mecz z, właśnie z Panathinaikosem. Zastanawiam się, nie wiem jaką jeszcze jedenastkę wybiorę. Chyba po prostu zagramy takim składem, jakim zagraliśmy z United. Tak mi się wydaje, że nic tutaj więcej zmieniać nie będę. Jest to trochę ryzyko i boję się, że ono nas będzie kosztować jeszcze wyjście z grupy, no ale ten mecz z Chelsea dla mnie jest też mega ważny, a tam najważniejsi piłkarze muszą być wypo- wypoczęci. Saliba, ty dostaniesz szansę w tym meczu jak najbardziej. To jest właśnie okazja dla takich zawodników jak ty, żeby się wykazać. No ale cóż, jeszcze konferencja prasowa. Jeżeli wygramy, no to wyjście z grupy tak naprawdę mamy pewne. Na co liczycie w tym meczu? Mnie interesują tylko trofea. Czy rozważacie wprowadzenie do wyjściowego składu wyjś- yy, świeżych zawodników? Wszyscy zawodnicy są ważni. Czy macie nadzieję na ustabilizowanie formy zespołu? Pokażemy, na co nas stać. Chłopacy z- zmotywowani i wychodzimy właśnie na ten mecz Ligi Europy. Arcy ważny mecz. Tak jak powiedziałem, zwycięstwo tak naprawdę gwarantuje już nam awans z grupy. Wyjście z grupy. I awans do jednej ósmej, czy tam jed... chyba w Lidze Europy jest jedna szesnasta finału. No ale cóż, symulujemy ten mecz i oby bez niespodzianek. No niestety, moi drodzy, wystawienie rezerw kosztowało mnie przegraną jeden do zera. Oj, i sytuacja wygląda tutaj w tym momencie nieciekawie, nieciekawie, nie tak to miało wyglądać. Szczerze nie wiem, dlaczego te nasze rezerwy tak sobie słabo radzą z takimi przeciwnikami. Myślałem, że serio są to dosyć y, dobrzy zawodnicy, żeby taki Panathinaikos pokonać. Już na mecz z Chelsea oczywiście wraca, wraca nasza podstawowa jedenastka. Zwycięstwo daje nam top cztery, moi drodzy, także bardzo mocno trzymajcie kciuki. Mega trudny mecz, ale wierzę, że jesteśmy w stanie urwać punkt Chelsea.
Wygrywamy, moi drodzy, dwa do jednego. Andrea Belotti dublet. O to chodzi i wskakujemy do top cztery. Mega, mega się cieszę, mega dobry wynik. O to chodzi, tak to ma wyglądać. Teraz czeka nas mecz z West Hamem. Również jest to mega ważny mecz. West Ham zajmuje piątą lokatę, my trzecią, mamy jeden punkt przewagi nad Młotami. No i tutaj wypadałoby wygrać. Jak widzicie, liderem klasyfikacji strzelców jest w tym momencie nasz zawodnik Dominic Calvert-Lewin. Anglik świetnie spisuje się w tym sezonie i mam nadzieję, że tak właśnie będzie do końca tego sezonu. Przed meczem z Tottenham, z Tottenhamem, z West Hamem czeka nas oczywiście konferencja prasowa. Czy skład pozwala myśleć o utrzymaniu wysokiego poziomu? Zdecydowanie, jak najbardziej. Mamy bardzo mocną jedenastkę. Kto dziś będzie górą? Wygramy, to my mamy przewagę. Tak dajmy. Jak kształtują się humory po ostatnim meczu? Chłopcy muszą zagrać lepiej. Taktyka się sprawdziła. No i to koniec konferencji. Teraz przechodzimy właśnie już do meczu z West Hamem. Ja oczywiście wyjściowego składu nie mam zamiaru zmieniać. Zwycięskiej jedenastki się po prostu nie zmienia. Skład West Hamu prezentuje się naprawdę bardzo ciekawie. Kilka y, mega takich znanych nazwisk jak Morata, y, Tah, Tapsoba. I zobaczymy, jak sobie właśnie poradzimy w starciu z młotami. Niestety remisujemy jeden do jednego, ale tak jak mówiłem, West Ham w tym sezonie prezentuje się bardzo dobrze, także no, płakać nie będziemy, ale tutaj mogliśmy wywieźć trzy punkty. Najważniejsze, że nie przegraliśmy. Belotti strzelcem gola, naprawdę włoski snajper również imponuje formą w tym sezonie i myślę, że dokonałem bardzo dobrego wyboru, sprowadzając tego zawodnika. Teraz przed nami mecz z Bodo Glimt. Nie oszukujmy się, ten mecz musimy wygrać i wtedy awans na dziewięćdziesiąt procent z grupy mamy. Z drugiego miejsca, bo raczej Marsylia będzie pierwsza. Potem czeka nas mecz z Manchesterem City, także kalendarz dla nas się źle układa, ale nie mogę sobie tutaj pozwolić na wpadki. Muszę wystawić ciut mocniejszą jedenastkę. No musimy ten mecz po prostu, moi kochani, wygrać.
I jeszcze przed tym meczem czeka nas oczywiście konferencja prasowa. Pierwsze pytanie to, czy ten mecz przyniesie zwycięstwo? Zdecydowanie nigdy nie wiadomo. Trening, trening, trening. Tak odpowiedzmy. Czy tym razem zwycięstwo będzie wasze? Nie popełniamy dwa razy tego samego błędu. Czy macie nadzieję na ustabilizowanie formy zespołu? Pokażemy, na co nas stać. I panowie, wychodzimy na ten mecz, wygrywamy. Oby było też czyste konto i mamy awans do jednej szesnastej finału Ligi Europy. Skład, jaki ustawiłem na ten mecz, zobaczycie za chwilę właśnie na ekranie. Po lewej stronie Simon, Williams, Keane, Saliba, Kenny, Doucouré, Alan, James, Richarlison, Zaniolo, Zaniolo, Ken. No musimy wygrać, musimy, moi kochani, wygrać. Są to ciut rezerwy, ale są też zawodnicy z pierwszego składu. Musimy po prostu wygrać ten mecz. Panowie, dajcie czadu. Jeden do jednego, no naprawdę nie wiem, co się dzieje. Mieliśmy ogromną przewagę, bo Glimt yy, oddali jeden strzał, jeden gol, no fatalny wynik i sytuacja naprawdę zaczyna mnie niepokoić w y, grupie. Zobaczmy, jak to się tam prezentuje. Muszę to sprawdzić, bo naprawdę zaczynam się denerwować, że za chwilę nie wyjdziemy z tej grupy. Myślałem, że to serio już jest taki bardzo mocny skład i sobie bez problemu poradzimy z takim przeciwnikiem. Dalej jesteśmy na szczęście na drugim miejscu. Został ostatni mecz i będzie to mecz z Olympiquem Marsylia. No, jeżeli będzie w meczu Glimt z Panathinaikosem remis, to awans mamy. Ale jeżeli byśmy przegrali z Olympiquem Marsylia, a Bodo, Glimt lub Panathinaikos by wygrali, to oni wychodzą z drugiego miejsca. Remis daje nam praktycznie chyba pewny awans. No nie wiem, nie wiem, będzie trzeba na Marsylię wystawić po prostu jak najmocniejszy skład, bo inaczej będzie ciężko. No i teraz czeka nas mecz z Manchesterem City, czyli liderem tabeli Premier League. Będzie to mega trudny mecz, mega również ważne spotkanie. Będzie bardzo fajnie, jeżeli uda nam się wygrać, ale jeszcze przed tym meczem konferencja prasowa.
Czy skład pozwala myśleć o utrzymaniu wysokiego poziomu? Zdecydowanie. Macie nadzieję przedłużyć serię meczów bez porażki? Mam nadzieję na przedłużenie serii. Jak podejdziecie do najbliższego meczu? Koncentracja na dobrym poziomie, chłopacy zmotywowani przed meczem z City i przechodzimy już właśnie do tego meczu. Mecz z liderem Premier League też nie jestem pewny, ale oni chyba zdobyli mistrzostwo w poprzednim sezonie. Co ciekawe, tutaj jeszcze jest Aguero nawet u nich w składzie. Goretzka z takich nowych twarzy, a oprócz tego to praktycznie każdy, i oprócz Angelino to praktycznie każdy, który gra tam w rzeczywistości. Symulujemy ten mecz, kochani, i oby było zwycięstwo. Jest remis, ja to uważam naprawdę za bardzo dobry wynik. Czyste konto zero zero z City. Jestem zadowolony z tego wyniku. Jak najbardziej dobry wynik yy, właśnie z The Citizens. Remis przed tym meczem i to bezbramkowy brałbym w ciemno i jeżeli się nie mylę, tak jest. dziesięć czystych kont w tym sezonie, kolejny wymóg zarządu został spełniony. Obecnie zajmujemy czwartą lokatę, mamy jeden punkt przewagi nad piątą Chelsea, a Chelsea jeszcze ma mecz więcej rozegrany. Przed nami teraz spotkanie ze Southampton. Lekkie zmiany w składzie chyba przeprowadzę, bo niektórzy zawodnicy nie mają pełnej kondycji. Myślę, że zagra w tym meczu Saliba z Kinem na środku obrony, a oprócz tego chyba nic zmieniać nie będę. Nie. Takim właśnie składem wychodzimy na to spotkanie, czyli para stoperów jedynie została zmieniona. Mam nadzieję, że nie będzie to nas kosztować trzech punktów. Skład Southampton macie po prawej stronie. No nie ma co się oszukiwać, jesteśmy faworytem w tym spotkaniu. I wygrywamy pewnie trzy do jednego. Ismaila Sarr hat-trick, także bardzo fajnie Senegalczyk zalicza kapitalny występ i to mnie mega cieszy i chyba wskakujemy nawet na trzecią pozycję w tabeli, nie jestem pewny. Nie, dalej jesteśmy na czwartej pozycji, ale już mamy naprawdę fajną przewagę nad szóstą Chelsea, dwupunktową przewagę jedynie nad, nad West Hamem. Ciągle mi się myli Tottenham z West Hamem, wybaczcie. Myślę, że naprawdę nawet dzięki tej, dzięki temu braku porażki City mamy jeszcze jakieś nadzieje tam na mistrza. Oczywiście małe, ale nadzieja umiera ostatnia.
Spodziewam się po tobie, Godfrey, więcej. Musisz się jeszcze bardziej rozwijać, jeżeli chcesz grać w przyszłości w pierwszym składzie w naszej dru- drużynie. Teraz mecz z Nottingham Forest nas czeka. Tutaj również wychodzimy w roli faworyta, ale takie mecze czasami są najcięższe. Godfrey właśnie dostanie szansę w tym spotkaniu, zagra na prawej obronie. Diokureza gra zamiast Philipsa i zamiast Belottiego zagra Ken. I chyba takim składem wyjdziemy właśnie na ten mecz z Nottingham.
Forget the past, but what counts is our brand new start. Even if
Gramy na wyjeździe, to nigdy nie jest jakiś pozytyw, ale zobaczymy, jak sobie poradzimy. Wygrywamy pewnie dwa do zera. Holgate i Ken strzelcami bramek. Czyste konto po raz kolejny. Bardzo dobry wynik. Mega mnie to cieszy. West, West Ham gra z Liverpoolem. Tam chyba najlepiej dla nas byłoby, gdyby był remis, a nas teraz czeka spotkanie z Olympiquem Marsylia w Lidze Europy. No i to jest jak na tę chwilę najważniejszy mecz tego sezonu. Mega emocje, mega stres, nie wiem co to będzie, widzowie. No, remisik daje nam tak naprawdę pewny awans. Wygrana oczywiście też, ale z porażką to wtedy musi, jeżeli byśmy przegrali, no to musiałby być w meczu Pan, Panathinaikosu z Bodo Glimt remis. Nie będę w ogóle tutaj się zastanawiać, wystawiamy tutaj najmocniejszą naszą jedenastkę. Nie ma w ogóle innej opcji. Jedynie powiedzmy, że Ken zagra zamiast Belottiego, a tak to y, nasz główny skład wychodzi na to spotkanie i nic w ogóle tutaj nie zmieniam. <clears throat> Musimy awansować do jednej szesnastej finału Ligi Europy, bo inaczej to będzie istna katastrofa. Chyba gramy u siebie, tak mi się wydaje. Nie, gramy na wyjeździe. To niedobrze, to akurat naprawdę niedobrze. No cóż, przechodzimy do konferencji prasowej i szczerze mega się stresuję, no. Będzie, będzie to ciężkie spotkanie. Co się dziś zdarzy? Ostrzymy sobie zęby na ponowną wygraną. Czy nowy mecz to nowe koncepcje taktyczne? Futbol przez, przez duże F. Wasz zespół ostatnio słabiej gra. Nie sądzę szczerze. Udało się ustalić przyczynę tego stanu. Biorę na siebie całą winę. Nie mam, wytłuma- nie mam wytłumaczenia, to dajmy, bo w sumie nie, nie rozumiem tego pytania. Dobrze gramy właśnie w ostatnim czasie i mam nadzieję, że to udowodnimy w tym meczu. No tutaj akurat faworytem raczej nie jesteśmy. No ale mam nadzieję, że, że po prostu wyrwiemy ten remis i będzie awans dalej. Kochani, symulujemy ten mecz. Trzymajcie kciuki.
Wygrywamy dwa do zera, tak jest. Warto było wystawić główną jedenastkę. Alan, Sarr, kocham was panowie. Awansujemy dalej, na pewno mamy wyjście z grupy i to nie wiem czy nie z pierwszego miejsca. Za chwilę to sprawdzę. Super, naprawdę mega się bałem, że przegramy jeszcze ten mecz. To byłaby istna katastrofa. Ten sezon jak na, jak na ten moment jest zdecydowanie dla nas po prostu idealny. Fantastycznie się spisujemy i mam nadzieję, że tak zostanie do samego końca. Tak jest, wygrywamy grupę, a tam zresztą był remis, także nawet przegrana dałaby nam awans, ale my wygraliśmy grupę y, dzięki lepszemu bilansowi y, bramkowemu chyba, tak mi się wydaje po prostu. No nic, najważniejsze, że mamy awans, o to chodzi, tak ma to wyglądać. Teraz czeka nas również mega ciężki mecz z Arsenalem, ale jak pokonaliśmy Marsylię, jak zremisowaliśmy z Manchesterem City, to jesteśmy nawet w stanie pokonać Arsenal. Nie będę zmieniał tego składu. Wiem, że niektórzy zawodnicy nie mają pełnej kondycji, ale chcę ten mecz wygrać i mam nadzieję, że takie ryzyko się popłaci. Romagnoli i Calvert-Lewin się rozwijają, co mnie oczywiście bardzo cieszy. osiemdziesiąt osiem oceny ogólnej Romagnolego. Kapitalnie się włoski stoper rozwija. Ustawmy im tylko dwóm nowe treningi i przechodzimy już wtedy do meczu z Arsenalem i to będzie najprawdopodobniej ostatni mecz w dzisiejszym odcinku. Calvert-Lewin to w ogóle jest fenomen, dziewięćdziesiąt ocen ogólnej, dwadzieścia pięć lat, jeden z najlepszych napastników na świecie. Cieszę się, że takiego piłkarza mamy w naszej drużynie i udało się go zatrzymać, nigdzie go nie sprzedaliśmy. Mam nadzieję, że Calvert-Lewin w tym meczu właśnie to udowodni swoją wielką jakość. Gramy z Arsenalem, gramy u siebie. Wychodzimy mimo wszystko w roli faworyta. zero zero. Nie najgorszy wynik, mogliśmy to wygrać. Calvert-Lewin no niestety nie strzelił tym razem rzutu karnego, także szkoda. Ale ogólnie jest to nie najgorszy rezultat. Za chwilę zobaczę, jak sytuacja w tabeli się prezentuje. I na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Dalej jesteśmy na czwartym miejscu, mamy trzy punkty przewagi nad piątym Tottenhamem, trzy punkty straty do trzeciego United. Yy, mamy też pięć punktów straty do drugiego Liverpoolu, osiem punktów straty do lidera Manchesteru City, a w Lidze Europy naszym rywalem będzie naszym rywalem w Lidze Europy będzie Nicea, także będziemy raczej faworytem w tym meczu. Ja wam, kochani, dziękuję, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnych filmów. Piona!